W studiu Radia Wrocław, przypomnę, Łukasz Śmigiel, wydawnictwo Dobre Historie, które specjalizuje się w wydawaniu kryminału. Ja się zastanawiam się, jak to jest na współczesnym rynku. Wychodzi coś zupełnie, zupełnie nowego, zupełnie nieznanego. Fajna okładka, rzeczywiście zwraca uwagę, no ale tak zwany mól książkowy pewnie woli już coś sprawdzonego. To tak trochę jak z muzyką. Słucha się najlepiej tego, co się już zna.
Z jednej strony tak, ale z drugiej strony mamy jeszcze internet dzisiaj i jak się okazało, czytelnicy się gromadzą właśnie w internecie, to w sieci powstało bardzo dużo różnych portali, gdzie oni się wymieniają informacjami o tym, co warto przeczytać, od czego trzymać się z daleka. Jest Facebook, na którym się nieustannie toczą dyskusje i wydaje mi się, że te pierwsze informacje właśnie odnośnie tego, czy książka się podoba, czy nie, czy ludzie po nią sięgają, to w dzisiejszych czasach płyną właśnie prosto z sieci.
No tak, ale na ile one są uczciwe? Pewnie gdybym był wydawcą albo autorem, to bym prosił właśnie znajomych, właśnie przyjaciół o to, żeby pisali, nawet nie znając mojego dzieła, że to najbardziej wiekopomne na świecie.
Trochę przeceniamy tutaj możliwość kontrolowania internetu. To jest chyba jednak tak wielkie i złożone już w tej chwili zjawisko, że znajomymi nie da się za długo promocji pociągnąć. Potem to już się dzieje samo z siebie. Czytelników wcale tak łatwo nie da się podejść, na szczęście.
Ale Dobre Historie, proszę Państwa, czyli wydawnictwo młode, ale ambitne, ma na swoim koncie także coś bardzo, bardzo nowego, albowiem w sobotę 8 grudnia ukazała się książka W otchłani Imatry Aleksandra Ławrowa. Mistrz przewrotnej intrygi, tak jest Aleksander Ławrow przez wydawcę, czyli przez Dobre Historie określany. Okładka mnie przypadła do gustu bardzo mocno, bo to taka XIX-wieczna ulica i dżentelmeni z pistoletami, a raczej rewolwerami, jakaś kobieta czy mężczyzna pod parasolem. No trochę taka atmosfera londyńskiej ulicy i Kuby Rozpruwacza tutaj z tego prześwituje.
To w bardzo dobrym kierunku idą te skojarzenia, bo w otchłani Imatry to takie podwójne retro, bo książka ma już ponad 100 lat. Ławrow był autorem, który wymyślał swojego detektywa. Tutaj jest z nim Metody Kobyłkin, właściwie w tym samym czasie, kiedy Arthur Conan Doyle wymyślał Sherlocka Holmesa.
No jednak Holmes lepiej brzmi niż Kobyłkin jakoś. Nie wiem dlaczego, ale jakoś lepiej trochę.
Kobyłkin tak bardziej swojsko.
No tak, dobrze. No i nie kłóćmy się, wracajmy do Ławrowa, bo to przecież najważniejsze, żeby dwa słowa na temat tej książki pan mógł rzec.
Więc to był właśnie ten moment, kiedy kryminały dla nas uznawane za klasyki dopiero powstawały. I gdyby nie Ławrow, to nie mielibyśmy dzisiaj Akunina z jego Erastem Fandorinem i wielu innych współczesnych pisarzy kryminałów retro. Ławrow, zupełnie nieznany w Polsce, w Rosji był autorem jak Conan Doyle, słynnym, który wyprodukował tak fajnego detektywa, a jednocześnie zupełnie innego niż Holmes, bo tak jak zostało tutaj powiedziane, Kobyłkin brzmi swojsko, jest takim dość pociesznym, starszym panem o przyzwoitych manierach, bardzo dobrze wychowanym, który jednak w starciu z przestępcami staje się śmiertelnie groźną bronią wymiaru sprawiedliwości. Na dodatek ma tutaj swoją agencję detektywistyczną, w której pracują Białorusini i Ukraińcy.
To brzmi groźnie.
Tak, którzy są groźni.
To zupełnie jak firma windykacyjna jakoś mi zabrzmiało.
I czasami tak się zachowują, trzeba przyznać. To już samo w sobie jest ciekawe, że 100 lat temu można było wiele wątków fabularnych poprowadzić tak, a nie inaczej. Czyta się to zupełnie tak, jakby książka została napisana w zeszłym roku. A tymczasem to już klasyk.
Czy w tym duży udział tłumacza?
Ogromny. Tutaj chciałem się pokłonić pani Agnieszce Papaj, bo to ona jest autorką przekładu i w ogóle pomysłu na to, w jaki sposób stworzyć przekład ponad stuletniej książki tak, żeby dzisiaj czytało się ją bez żadnych zgrzytów.
No i proszę Państwa, muszę Państwu powiedzieć, że to jest urocze, iż w książce mamy ilustrację. I że ten papier, o ile dobrze tutaj widzę, nie jest taki czysto biały i nie wygląda, jakby został wyprodukowany na początku XXI wieku, co jeszcze dodaje smaku tej publikacji. On fajnie leży w ręku i tak swojsko szeleści, prawie jak mój pierwszy elementarz.
Cały zespół się bardzo starał, żeby <laughs> dobrać i odpowiedni papier, i ilustrację Krzyśka Halika w środku, żeby oddać właśnie ten klimat kryminalnego Petersburga, bo wszystko rozgrywa się właśnie w Petersburgu, a że trup ściele się gęsto, to tym szybciej czytelnik się wciąga w fabułę.
No to jasne, przecież nic tak nie ożywia akcji jak trup. I myślę, że w otchłani Imatry to taka rzecz, która nas ukołysze fajnie i tam jak będzie chłodno za oknami, tu choinka, zapachy piernikowe, a my sobie będziemy czytać kryminał. Bardzo dziękuję. Łukasz Śmigiel z wydawnictwa Dobre Historie. Dziś w studiu Radia Wrocław. Raz jeszcze się kłaniam. No a my mamy 12 dzień grudnia 2012 roku i już jest godzina 12:30.